Marek, czy Aśka nosiła koszulkę, którą dałam ci na naszą rocznicę?
Tak, jej koszulka była mokra, a na zewnątrz było zimno. To tylko koszulka, aniołku.
Mhm.
Dlaczego tak się wściekasz z powodu koszulki?
Nie chciałam cię zdenerwować. Przepraszam, kochanie. Postanowiłam dać jeszcze jedną szansę mojej książce kryminalnej. Chodzi o lustro, które daje ci, co tylko chcesz. Ale musisz coś w zamian oddać.
Znam tę książkę. Asia mi o niej opowiadała. Nie jest taka dobra. Powinieneś ją odpuścić.
Ok, okej.
Marta, odbierz telefon.
Marta?
To twoje imię, prawda?
Tak, ale zazwyczaj nazywasz mnie aniołkiem.
To lepiej pasuje do imienia Ania. Oba słowa zaczynają się na A.
Co do cholery, Marek?
Jaki masz problem? Ostatnio jesteś strasznie spięta.
Haha, nawet się nie wysilaj. Nie musisz już udawać. Mam dość.
Co masz na myśli, mówiąc dość? Marta, odbierz ten telefon. Okej. Hej Marta, minęło już trochę. Od czasu do czasu wpadałem do biblioteki, żeby sprawdzić, co u ciebie. Przez chwilę złapaliśmy kontakt wzrokowy. Przepraszam, powinienem był zrozumieć, jak się czułaś, gdy byłem w związku z Anką. Aniołku, ona nigdy nie była taka jak ty. Zacząłem znowu czytać romanse. Wszystko dla ciebie. Jest książka o rywalach, którzy zostali kochankami. To jak my, haha. Albo raczej, jak kiedyś byliśmy. Aniołku, proszę, wróć do mnie. Twój ulubiony autor wydał nową książkę o drugiej szansie dla kochanków. Wyobrażam sobie, jaka jesteś podekscytowana. Twój szczęśliwy taniec, który zawsze rozgrzewał moje serce. Naprawdę za tobą tęsknię. Może napiszę książkę o nas. Byłaby mieszanką rywali ze szkoły i kochanków, dających sobie drugą szansę. Pewnie byś jej nienawidziła, ale i tak napisałbym ją dla wszystkich naszych cudownych wspomnień. Dzisiaj przeczytałem twoją ulubioną książkę, Aniołku.
Marek, chciałabym pogadać.